As our nations were entering the European Union, St.
Gdy nasze narody wstępowały do Unii Europejskiej, święty Jan Paweł II mówił w 2003 roku:
John Paul II in 2003 spoke of this, saying, "The period from the Union of Lublin to the European Union represents a great synthesis, but this synthesis's content is rich and varied.
okres od Unii Lubelskiej do Unii Europejskiej stanowi wielką syntezę, ale treść tej syntezy jest bogata i zróżnicowana.
It is a challenge that we have and all the nations are confronted with at present, and which, on the wave of the political transformations in the region of the so-called Central Eastern European,
To wyzwanie, które współczesność stawia przed nami i przed wszystkimi krajami, które na fali przemian politycznych w regionie tak zwanej Europy Środkowo-Wschodniej
are emerging from the spheres of influence of atheistic communism."
wyszły z kręgów wpływów ateistycznego komunizmu.
Unia Lubelska była epokowym wydarzeniem, które na wiele lat określiło porządek publiczny i ład społeczny w Europie Środkowej i w znacznej mierze Wschodniej. W Unii Lubelskiej dostrzec można wiele wzorów dla współczesnej polityki międzynarodowej. Powstała na jej mocy Rzeczpospolita Obojga Narodów była przecież ogromnym organizmem, liczącym w najlepszym czasie prawie 1 000 000 kilometrów kwadratowych. Organizmem, który przetrwał 226 lat.
Istotą dziedzictwa Unii Lubelskiej jest wolność. Rzeczpospolita była bowiem największą w ówczesnym świecie wspólnotą polityczną ludzi wolnych. Była monarchistyczną republiką lub, jak kto woli, republikańską monarchią. Tworzył ją ponadetniczny polityczny naród szlachecki, łączący w sobie wszystkie jej etnosy i wszystkie wyznania. Należało do niego około 10% jej mieszkańców. Cieszyli się oni pełnią praw politycznych. Podlegali tylko takim panom, których sami za królów chcieć mieli.
Unia Lubelska wskazała, że nasze kraje mogą być tolerancyjne, biorąc pod uwagę interesy i tradycje obu stron.
Parodė, kad mūsų valstybės gali būti tolerantiškos, atsižvelgti į abiejų pusių interesus bei tradicijas. Iš kompromiso kilusi bendra valstybė davė Europai toleranciją, bajoriškąją demokratiją, baroko meną ir konstituciją.
Wspólne państwo powstałe drogą wzajemnych kompromisów przyniosło Europie ideę tolerancji, demokrację szlachecką, sztukę barokową i konstytucję.
Tariant šventojo popiežiaus Jono Pauliaus antrojo žodžiais, čia jau buvo sakyta: drąsiai ženkime od Unijai Lubelskiej do Unijai Europejskiej.
Odważnie mówiąc słowami polskiego papieża Jana, papieża, który mówił:
Lietuva ir Lenkija. Gegužės pradžioje kartu minėjo 15-ąsias.
kroczmy od Unii Lubelskiej do Unii Europejskiej.